Widziałeś wczoraj mecz Igi Świątek?
Nie. Nigdy nie interesowałem się tenisem i nadal się nie interesuję.
A ja jestem sezonowcem i nie wstydzę się tego.
Kibicujemy różnym drużynom, nie oznacza, że chcę mu zrobić krzywdę tępym narzędziem.
Zgadza się, w końcu jesteśmy takimi samymi ludźmi, a to, że nosimy inne barwy, nie oznacza, że czujemy do siebie nienawiść.
Ach, mieszanka pyłu, smogu i spalin od razu pobudza krążenie w moich żyłach i aż chce mi się iść do pracy na 16 godzin.
Kocham polskie morze i nigdy nie pojadę na Karaiby. Jest tu tak pięknie ciepło, a woda jest czystsza niż lazurowe morze na Malediwach.
Uolnio. W Polsce jest za mało influencerów.
I collected dog feces today and only collected 78 of them, which is 13 less than yesterday. You see, and they say that Poles don't clean up after their pets.
Gratuluję, piękny mecz dziś rozegraliście, należało wam się to zwycięstwo.
Dzięki, choć postawię ci piwo na pocieszenie po przegranej.
O kurczę, ale numer. <laughs> Prawie cię trafił. <laughs>